Nie wiem, czy tu nie wziąć mecelka i tę cegłę, nie?
Na pewno trzeba będzie podciąć, wiesz?
Po, po
Bo tak, tak nie przejdzie rurka.
No, trzeba będzie to... No, trochę trzeba będzie popukać. Jak mi się ten piec na łeb zawali. Nie, może nie będzie tak źle. Oj, oj, kolana. No, łazienkę to tam na górze to myślę, że można i marzec, kwiecień, bo w zimę to,
Nie, zimą nie robota, kurde.
to nie ma, nie ma roboty. Tam kurde powietrze i
Trzeba upierdolić teraz. To wiesz, i tak trzeba by przed zamurowaniem napełnić trzeba wody.
Kurde. No tak, to i tak sprawdzimy, wiesz, szczelność, nie?
No ale...
No, wszystko jest popodłączane. Ale jeszcze były jajca grube pod tytułem Ratowa- Ratuj się kto może. Bo się okazało, że mróz nie rozwalił tylko cegiełki, ale jeszcze grzejnik, który był tu. No i trzeba było ten grzejnik niestety oczywiście odciąć i napełniamy cały układ. I jak tu odcięliśmy grzejnik, to jeszcze inne punkty słabe, które puściły podczas mrozów, a mrozy tutaj są po trzydzieści stopni czasami. Więc patrzymy, czy z cegiełki coś kapie. Na razie nie kapie, a żeby jeszcze uszczelnić to wszystko, no to jeszcze się okazało, że tu z baterii woda zasuwała, bo bateria po prostu, o, cześpa też nie wytrzymała mrozów. I tak punkt po punkcie, punkt po punkcie, powolutku, powolutku. Nigdy dość roboty w takich obejściach. No ale walczymy, no co. Na razie cegiełka Nie cieknie. I o to chodziło. Woda w układzie jest. Powinna być. O, jest. Jest i ciśnienie. W związku z tym czekamy, czy coś tu puści, czy nie puści. Oby nie puściło.